Siemanko. Chciałbym w tym filmie pokazać, jak samemu dostać się do żarówek podświetlenia tej części deski w Oplu Corsie C lub Oplu Combo C. Zapraszam. Najprościej będzie się do tego dostać, jeżeli wyjmiemy radio. Mam zrobiony z twardego drutu stalowego, z jakiejś sprężyny. Rozprostowałem sprężynę. Tutaj zrobiłem takie ala bananki, grzybki, jak zwał, tak zwał. Podpatrzyłem kształt tego w innych, węższych od normalnego radia, wąskiego. Wchodzi to na takie swoje gniazdo i teraz miałem gdzieś drugie, tylko zgubiłem i teraz radzę sobie jednym. Wkładam, naciągając w tą stronę, drugie w drugą. Tam odginam takie blaszki i wyszarpuję radio. Miałem zrobione dwa, drugi gdzieś wcięło. Radio wyciągam dość często, także tamte blaszki już są pouginane. Demontuję radio. Tam muszę się trochę ogarnąć z kablami, bo tutaj jest jeszcze podpięty zestaw głośno mówiący. Jest tam dość sporo tego wszystkiego i widzimy się za chwilę. Wyciągam, widzimy się za chwilę. <clears throat> U góry są dwa takie zaczaski. Trzeba tutaj było szarpnąć. U dołu są kolejne dwa. I jest już dostęp do tych pokręteł, które można teraz wyjąć. I żarówki siedzą najprawdopodobniej tutaj. Żarówki już widzę. Ale widzę też, że nie będę miał takich żarówek. Są strasznie maleńkie te żarówki. Zaraz coś pokombinuję. Jak nie znajdę takich żarówek, to włożę diody. Na razie. Znalazłem takie żaróweczki jednak. Tamte stare zaszły chromem są takie maleńkie. Wsuwane jak... E, dokładnie takie same jak... No nie dokładnie takie same. Tak samo wsuwane jak postojówki, ale dużo, dużo mniejsze. Takie pizdryki. E, znalazłem je w gnieździe od jakiegoś starego bez... E, Od jakiegoś starego licznika są takie gniazda wkładane i przekręcane. Niekiedy jest żaróweczka na stałe, ale znalazłem jakąś taką dziwną z gniazdem w, i się wsuwa takie żaróweczki. Nie wiem, skąd ja to miałem. W każdym razie założone świecą. Jedna jest trochę jaśniejsza, druga trochę ciemniejsza. Idę poszukać, może drugą jasną znajdę. Udało mi się znaleźć żarówki w takim gnieździe. To jest od jakiegoś licznika. Wkłada się i przekręca. Tutaj się okazuje, że jest dokładnie taka sama, wsuwana, taka maleńka. No właściwie nie wiem, jaka to jest żarówka. To trzeba sobie już wygooglać. Bo tamte, które założyłem, jedna z nich jest trochę ciemniejsza. I może uda mi się znaleźć jednakowej jasności świecenia. <clears throat> Pewnie, że tak. Są dwie jasne, eleganckie. Aha, tutaj niepotrzebny zapłon. Dobra. Składam. Jeden mi się połamał. Po środku drugi mi się połamał. Górne byłem w stanie jakoś naciągnąć i podnieść w tą stronę. Żeby to wyciągnąć, nie wiem, jak się to trzyma. Odkręciłem tutaj dwie śruby. Chciałem to wyjąć, ale jeszcze gdzieś u dołu się to trzyma. I wypiąłem sam front. Zakładam ten plastik. Zakładam pokrętła. Chyba są jednakowe. Chyba są jednakowe. I zakładam front. Świeci. Wentylator działa. Dobra, skręcam i to tyle. Narka.